Witam serdecznie wszystkich uczestników Poznańskiego Festiwalu Nauki i Sztuki. Nazywam się Elżbieta Bartoszak-Adamska, pracuję w Zakładzie Krystalografii Wydziału Chemii UAM. Dzisiejszy wykład zatytułowałam Chemia z wyobraźnią przestrzenną. Albert Einstein powiedział kiedyś, że rzeczą ważniejszą od wiedzy jest wyobraźnia. Ta wyobraźnia dla naukowca jest szczególnie ważna. Przekonałam się w czasie mojej długoletniej pracy i chciałam też pokazać, że na przestrzeni wieków też doceniamy tę wyobraźnię przestrzenną u wielu naukowców. Johannes Kepler, który znany jest Państwu najczęściej jako astronom, matematyk może, był pionierem krystalografii. On już w 1611 roku opisał w książce De Nive Sexangula symetrię pięknych, sześciokątnych płatków śniegu. To są właśnie przedstawione różne wzory dla kryształków śniegu. Woda chemicznie H2O. Symetrię, taką cząsteczka ma symetrię MM2, czyli dwie płaszczyzny. Mówimy, że nawet płasko możemy położyć tę cząsteczkę i będziemy widzieli symetrię. Symetria płatków śniegu jest już inna, właśnie jest heksagonalna. Struktury lodu wewnętrznej Kepler jeszcze nie mógł zobaczyć, bo jeszcze to było za wcześnie. Nie wiadomo też było więcej o roli wiązań wodorowych. W tamtych czasach opisywano kryształy w najróżniejszy sposób. Mineralogia była właściwie taką podstawą krystalografii. Różne właściwości fizyczne badano. Już na przykład na Cejlonie zaobserwowano, że kryształ turmalinu o symetrii 3M umieszczony w gorącym popiele najpierw go przyciąga, a potem po wystygnięciu odpycha. I to zjawisko to zjawisko piroelektryczne, czyli kiedy podczas ogrzewania na końcach osi polarnej powstają ładunki o przeciwnych znakach. Natomiast przy oziębianiu następuje zmiana znaków ładunku. Linneusz w 1747 roku nazwał turmalin kamieniem elektrycznym, właśnie z powodu tych właściwości. Pole elektryczne ma symetrię nieskończoność M, a zjawisko piroelektryczne dla tych dwóch grup granicznych nieskończoność i nieskończoność M zachodzi.
Teraz chciałabym pokazać skład chemiczny turmalinu. Dla chemika jest to istotne. Są tutaj zmienne składniki X, Y i Z. Państwo tutaj widzą, że zamiast na przykład Y, zamiast żelaza może być magnez, wapń, mangan. I jak wygląda ten turmalin? Kryształ turmalinu właśnie ma taką postać. Tak jak mówiłam, ma symetrię. Tutaj jest płaszczyzna lustrzana jedna, druga i trzecia. I jak te trzy płaszczyzny się przecinają, generuje się oś trójkrotna. O 120 obrót i mamy oś trójkrotną. To jest model kryształu, na którym pracujemy, studenci pracują, określając tę symetrię. A teraz chciałabym Państwu pokazać przykłady. Możecie w internecie znaleźć bardzo wiele różnych, w zależności od składu chemicznego. Tutaj jest turmalin werdelit, który ma piękne, tutaj oszlifowany jest w bardzo piękny sposób. Tu piękny turmalin Paraiba. No i tu możemy się jeszcze zachwycać ozdobami jubilerskimi. I w zasadzie mineralogia przez długi okres właśnie królowała. I do dzisiaj byśmy chyba głównie określali właściwości fizyczne kryształów. Natomiast przełomem w krystalografii było odkrycie przez Wilhelma Konrada Röntgena promieni, które nazwał promieniami X. W 1901 roku za to odkrycie otrzymał pierwszą Nagrodę Nobla z fizyki, pierwszą, którą przyznawano w tym okresie. Röntgen pracował na Uniwersytecie w Würzburgu. Tutaj po lewej stronie jest ta pracownia. Wewnątrz środkowy rysunek przedstawia rękę po prześwietleniu właśnie promieniami rentgenowskimi. Samo odkrycie promieni rentgenowskich i eksperymenty nie dałyby struktury wewnętrznej kryształu. My chcemy zajrzeć do środka. Promieniowanie rentgenowskie oddziaływuje z materią w ten sposób, że oddziaływuje z elektronami, z płaszczyznami sieciowymi utworzonymi przez atomy. I kryształ daje dyskretny obraz dyfrakcyjny w postaci właśnie takich plamek. To zaobserwował Max von Laue, który przeprowadził taki eksperyment dyfrakcyjny. I w 1914 roku za to otrzymał Nagrodę Nobla. Był to kamień milowy w badaniu struktur atomowych danych związków chemicznych w postaci kryształów.
Na czym opierał swoje, jak wytłumaczył to zjawisko dyfrakcji i jak opisał je Laue. Tutaj mamy równanie Lauego i on uważał, że aby nastąpiło interferencyjne wzmocnienie promieni rozproszonych, tak, na tym krysztale, to różnica dróg między promieniami rozproszonymi na sąsiednich węzłach prostej sieciowej musi być równa całkowitej wielokrotności długości fali, czyli delta S równa się H lambda. I to jest dla jednego kierunku. Oczywiście to możemy rozszerzyć na trzy pozostałe w trójwymiarowej sieci. Do tego inaczej podszedł William Lawrence Bragg, syn Williama Henry'ego Bragga, który postanowił jakby inaczej sobie wytłumaczyć to zjawisko dyfrakcji. Dla niego ta różnica dróg też musiała być równa całkowitej wielkości długości fali, jednakże on tutaj zastosował kąt odbłysku i odległości międzypłaszczyznowe DHKL, które mamy tutaj przedstawione na tym rysunku, po uwzględnieniu tych odległości wyznaczał te odcinki AB i BC, które dokładnie były tak samo równe D sinus theta, czyli <clears throat> różnica dróg równa się właśnie tej całkowitej wielokrotności długości fali. To równanie jest taką podstawą obecnie w rentgenografii strukturalnej i wszystkie zjawiska możemy tutaj sobie jakby na tym równaniu wyjaśnić. No i to już była prosta droga do tego, żeby zacząć badać struktury. Mamy tutaj układ okresowy pierwiastków z zaznaczeniem w skali elektroujemności według Paulinga. Właśnie ten wybrałam, ponieważ będę pokazywała nie tylko strukturę pierwiastków, ale również związków chemicznych, które są z połączenia tych pierwiastków z lewej strony na przykład i tych skrajnych z prawej. Na tym rysunku widzicie Państwo modele komórek Bravais. Augusto Bravais już określił 14 typów sieci Bravais, dosyć wcześnie odkryto promieniowanie rentgenowskie i te tutaj trzy akurat komórki są z układu regularnego, komórka prymitywna, komórka ściennie centrowana i wewnętrznie centrowana. I to są modele. Wydawałoby się sztuczne modele. Jednak okazuje się, że te modele to są już konkretne struktury.
I ta struktura, którą tutaj widzicie, to nazywa, no nawet jest typem miedzi, tak? Czyli zamieniamy kuleczki na atomy miedzi i mamy strukturę atomową kryształu miedzi. Na tych pozostałych obrazkach tutaj widzimy właśnie próbki z miedzi, tutaj też złota, srebra, a tu już dzieła sztuki wykonane z tych metali, ponieważ one mają bardzo podobną strukturę, praktycznie te same grupy przestrzenne, w związku z tym podobne parametry komórki elementarnej, tak, w każdym kierunku są takie same, ale one mają bardzo zbliżone między miedzią, srebrem i złotem i dowolnie mogą się mieszać, tworząc stopy. Następnym takim przykładem struktury atomowej jest wolfram alfa. No, często wolfram był używany we włóknach, tak, w żarówkach czy w innych urządzeniach. I tu, proszę Państwa, jest przykład tego, że świat nauki ze światem sztuki i architektury się związał, ponieważ ta struktura wolframu alfa została odwzorowana w budowli, która nazywa się Atomium i możemy to <clears throat> przy okazji podróży do Belgii zwiedzić. Następnym pierwiastkiem badanym to był diament. To już jest niemetal, tak? Przedtem mieliśmy struktury metali, teraz mamy niemetal, który po prostu węgiel. Węgiel, który ma bardzo skomplikowaną już sieć krystaliczną. Atomy węgla mają hybrydyzację sp3 i charakteryzuje ten diament przede wszystkim duża gęstość 3,5 grama na centymetr sześcienny. Sam diament jest bardzo twardy, w skali Mohsa to jest 10. Jest on przezroczysty, błyszczący, ale jednocześnie kruchy i jest dobrym izolatorem. Tu może kilka ciekawostek o diamencie. To jest komórka elementarna diamentu i tutaj mamy tetraedryczne ułożenie. Każdy atom węgla otoczony jest przez cztery takie same i to jest wielościanem koordynacyjnym jest tutaj tetraedr. Odległość między atomami węgiel-węgiel jest rzędu 1,5 angstrema, czyli 0,15 nanometra. 15 setnych nanometra. Tutaj chciałam Państwu pokazać piękny okaz diamentu, jeszcze nieoszlifowanego. To jest diament Cullinan, który był w 1905 roku znaleziony w kopalni w Pretorii i od nazwiska dyrektora tego przedsiębiorstwa, tak nazywa się ten diament. On został przewieziony do Anglii miał być przewieziony pod specjalną eskortą na statku, ale to był tylko taki blef, a tak naprawdę przewieziono go zwykłą przesyłką pocztową i nim dotarł do króla Edwarda VII, bo to miał być ten diament przeznaczony jako prezent na 66. urodziny, to oczywiście w Europie szlifierze musieli się nad tym napracować, ponieważ pocięto to na mniejsze kawałki i te największe oszlifowano w takie piękne brylanty. Tu jest też piękny brylant w berle. Natomiast te mniejsze potem w koliach były i w innych w diademach, innych wyrobach biżuteryjnych. Także że ciekawa historia, no i wspaniałe są. Także oszlifowany diament to brylant. I to była pierwsza odmiana alotropowa węgla. Węgiel występuje w kilku postaciach, nie tylko diamentu. Występuje jako grafit, tutaj po prawej stronie mamy, jako grafen. Jeżeli weźmiemy tylko jedną warstwę, tak, to to będzie grafen, lonsdaleit po prawej stronie i tu w środkowej linii są fulereny. Fuleren C60, C540 i C70. Są też nanopianki, nanorurki. Węgiel może też występować jako forma bezpostaciowa, jako sadza. Teraz grafit, czym się charakteryzuje? Tutaj atomy węgla mają hybrydyzację sp2. Gęstość tego kryształu jest dużo, dużo mniejsza, około 2,1 do 2,2 grama na centymetr sześcienny. I hybrydyzacja tego właśnie atomu węgla jest, jak mówiłam wcześniej, sp2, czyli zupełnie inna struktura niż w przypadku diamentu. Grafit ma inną barwę, jest czarny lub ciemnoszary, jest nieprzezroczysty, ma taki lekki połysk półmetaliczny, ale w odróżnieniu od diamentu jest przewodnikiem prądu elektrycznego. Grafen będzie miał tę samą hybrydyzację, no bo to jest jedna warstwa jakby wzięta z tego grafitu. Jest to struktura dwuwymiarowa i ma bardzo wysoką wytrzymałość mechaniczną i bardzo wysoką przewodność ciepła oraz elektryczności. Jest też półprzewodnikiem. Nie przepuszcza gazów, ale przepuszcza ciecze. I za odkrycie tego grafenu w 2010 roku została przyznana Nagroda Nobla. Wcześniej Nagrodę Nobla w 1996 otrzymał Kroto za fulereny. Fulereny mają hybrydyzację podobną jak grafit sp2, ale zupełnie inną strukturę. To w zasadzie są struktury molekularne, bardzo miękkie. Gęstość 1,7 grama na centymetr sześcienny. Możliwość jest wbudowania wewnątrz takiej cząsteczki fulerenu innych cząsteczek organicznych, nieorganicznych. Mają one połysk, tutaj widzimy, tak, te kryształy, metaliczny i własności przewodzące i półprzewodnikowe. Tak jak wspomniałam, w 1996 roku została za to przyznana Nagroda Nobla. Teraz przechodzimy do struktur, które są już cząsteczkami z dwóch różnych atomów się składających. Jest to halit. Halit, codziennie używamy halitu. To jest sól kuchenna. I halit to jest struktura jonowa, bo tak jak mówiłam, według skali Paulinga, sód leży po lewej stronie układu okresowego, chlor na skraju po prawej. I to są struktury jonowe, nie ma tu cząsteczek NaCl-u. Tak? Wokół jednego, no powiedzmy Na, mamy 6 jonów chloru. Wokół jednego jonu chloru będziemy mieli 6 kationów Na+. Także ta struktura pokazuje, że ten zapis NaCl, oczywiście stechiometria się zgadza, jest 1 do 1, nie oddaje jakby tej wewnętrznej struktury, tylko stechiometrię. Dzięki badaniom strukturalnym poznano również dwie odmiany siarczku cynku. I po lewej stronie mamy sfaleryt, czyli blendę cynkową, a po prawej wurcyt, czyli jest to przykład polimorfizmu, że jedna substancja może wystąpić w dwóch różnych formach. Następna struktura to perowskit, wzór CaTiO3, czyli tutaj będziemy mieli tytan, tak? Po zewnętrznej części tutaj będzie występował wapń i jeszcze mamy tutaj atomy, jony już będą, tak? Tlenu o koordynacji takiej w stosunku do tytanu, że jest to liczba koordynacyjna 6, tak? Także oktaedryczne otoczenie. I tak można by było tych struktur pokazać wiele. Mamy tutaj wiele modeli w naszym zakładzie. Po lewej tu są kryształy, ale ja nad tą strukturą chciałam się chwilę zatrzymać. Ona była znana, same kryształy były już bardzo, bardzo dawno znane, struktura też. Jednak ostatnio jest taki boom na strukturę perowskitu. Na pewno wielu z Państwa słyszało o pani Oldze Malinkiewicz, która zastosowała perowskity do tworzenia nowych ogniw, które są dziesięciokrotnie lżejsze od krzemowych. W związku z tym panele krzemowe i inne, tak, są nie tylko, że ciężkie, to jeszcze są droższe. Koszt produkcji tych ogniw na bazie perowskitu jest tańszy, ponieważ to zachodzi jakby drukowanie, metodą drukowania na folii. I te folie można sobie przylepić na plecaku, można sobie przylepić na samochodzie, w dowolnym miejscu i my się doładowujemy.
We Wrocławiu uruchomiono pierwszy na świecie zakład produkcyjny, który wytwarza te ogniwa. Nazywa się to spółka Saule Technologies. Ta nazwa Saule to jest nazwa bogini związana ze światłem, słońcem. I to wszystko jeszcze można tutaj dokładnie sobie przeczytać. Tutaj jest podany odnośnik. Ja tylko jeszcze chciałam zwrócić uwagę, to są dwa zdjęcia też ze strony tej firmy, że już zamontowano te lamele z ogniwami na fasadzie fabryki Aliplast w Lublinie. Ich działanie wspiera automatyka, no bo oczywiście to musi być, podążać muszą one za słońcem. I te łamacze światła to we współpracy firmy właśnie Saule Technologies, Somfy, którzy produkowali całą automatykę, to są producenci tej automatyki, oraz Aliplast, to systemy aluminiowe są ich domeną. Teraz chciałabym wrócić do lamp rentgenowskich, ponieważ rozwój lamp rentgenowskich to też rozwój krystalografii. Tutaj mamy dwa typy, akurat firmy General Electric. Po prawej tutaj jest już trochę lepsza, z wirującą anodą, wydajniejsza. Państwo macie tutaj odnośnik do tych lamp. Ale źródłami promieniowania rentgenowskiego są też synchrotrony. I jeden z większych i często z niego korzystają krystalografowie, to jest synchrotron w Grenoble. Tu są dwa różne widoki tego samego synchrotronu. Jest też znany synchrotron w Argonne w Stanach Zjednoczonych i my mamy też w Polsce synchrotron Solaris, który jest w Krakowie. I możecie Państwo też zajrzeć, to jest widok z góry tutaj, na stronę internetową i dokładnie jeszcze się zaznajomić, ponieważ nie wszyscy nawet wiedzą, że w Polsce mamy synchrotron działający. Przyszłość krystalografii to lasery rentgenowskie. X-ray Free Electron Lasers. I intensywność tych laserów jest tak wielka, że nawet najmniejsze kryształy dają nam obraz dyfrakcyjny o wysokiej rozdzielczości. Wadą jest to, że to źródło promieniowania niszczy próbkę i ciągle trzeba po prostu kryształy zmieniać do badań. No i te pojedyncze, setki tysięcy tych pojedynczych obrazów dyfrakcyjnych daje nam kompletny zestaw danych. Mówimy tutaj o krystalografii femtosekundowej, która została wykorzystywana do rozwiązywania struktur krystalicznych wielu białek. Ta krystalografia też nadaje się do badania dynamiki procesów biologicznych. Tak? Jedna femtosekunda, 10 do minus 15 sekundy.
Tutaj w Poznaniu mamy dyfraktometr monokrystaliczny. Jeden z dyfraktometrów to jest dyfraktometr monokrystaliczny Supernova Atlas firmy Oxford Diffraction i składa się on ze źródła tutaj promieniowania. Przez kolimator pada promieniowanie na kryształ, który jest dokładnie tutaj, umieszczony na główce goniometrycznej. Z góry może być puszczony strumień azotu w celu ochłodzenia tego kryształu. Gdzieś tak do 100 kelwinów schładzamy bardzo często te kryształy. Tu jest łapacz wiązki pierwotnej, a obraz dyfrakcyjny jest rejestrowany na tej kamerze CCD. Nie na błonie fotograficznej jak kiedyś, tylko właśnie na kamerze CCD, z którą ta kamera jest sprzężona z komputerem i zapis tych intensywności refleksów jest już w postaci pliku. Czym my zajmujemy się tutaj w zakładzie, to znaczy w mojej grupie badawczej? Zajmujemy się kokryształami, czyli są to związki między dwoma różnymi komponentami. Jednym z nich to jest API, czyli aktywny taki farmaceutyczny komponent, jakiś związek, który najczęściej nie jest dobrze rozpuszczalny w wodzie, przez to jest mało efektywny w leczeniu, ta biodostępność jest mała i chcemy poprawić jego właściwości. Zatem możemy to robić na dwa sposoby. Albo szukać nowych odmian polimorficznych, które jedna z nich może być lepsza. Możemy tworzyć hydraty, solwaty, też czasem się uda uzyskać lepszy ten związek, ale też można wbudować inny związek, który jest koformerem. Nie wpłynie on na tą wartość farmakologiczną jakby tego związku, ale poprawi jego zmieni struktury i poprawi rozpuszczalność. W przypadku kokryształu nie będzie wiązań chemicznych między tym czynnikiem aktywnym a koformerem, ale będzie określona stechiometria. Natomiast jeżeli by doszło do jakiegoś przeniesienia protonu, aha, i są obojętne te cząsteczki najczęściej, jeżeli dojdzie do przeniesienia protonu z tego API do koformera, to wtedy mamy do czynienia z solą. I właśnie staramy się wybrać warunki, kiedy mamy tę sól, zbadać strukturę, czy po zmieszaniu tych dwóch czy trzech, dwóch składników najczęściej o danej stechiometrii, co otrzymamy, czy kokryształ, czy sól. To jest jakby cel naszych badań. I tu jest przykład pracy moich doktorantów, gdzie próbowali zrobić związek, który się składa z dwóch komponentów, z teobrominy, która jest tym lekiem, już prawie że wycofywanym właśnie z powodu tej małej rozpuszczalności. I ta struktura to jest część asymetryczna, czyli to, co rozwiązaliśmy, tak? Czy po kolei atomy i z czynnikami drgań, czynnikami przemieszczenia. I widzimy, że te cząsteczki łączą się, w naszym przypadku nastąpiło to przeniesienie protonu, czyli tutaj mamy do czynienia z solą. Mamy także oddziaływania poprzez wiązania wodorowe nie tylko między tą cząsteczką API a koformerem, ale również wiązania wodorowe w sieci pomiędzy innymi komponentami. Tu jest jeszcze cząsteczka wody i te wszystkie syntony staramy się rozpoznać. Tak? Tutaj jest akurat synton trzeci, według naszej systematyki synton siódmy. Po prostu sobie przyjęliśmy ileś tam syntonów, których się spodziewamy, jeżeli badamy bardzo wiele tych cząsteczek. Tu jest cała struktura już trójwymiarowa, taki układ helikalny, bardzo skomplikowany. Także zajrzeliśmy do wnętrza naszej sieci krystalicznej, do tego kryształu poprzez rentgenografię strukturalną. I ona nam dała właśnie te wyniki. Chciałabym jeszcze na koniec pokazać Państwu, jak wiedza chemiczna z wyobraźnią przestrzenną, z informacjami strukturalnymi może zaowocować w postaci tak pięknego modelu BDNA. Proszę Państwa, wielu starało się tę strukturę skonstruować, ponieważ wtedy jeszcze krystalografia nie była na takim poziomie, żeby na podstawie badań dyfrakcyjnych można było określić strukturę trójwymiarową. Spekulowano. W zawodach startowali Linus Pauling, Rosalind Franklin, Watson and Crick. I poległ przy tym zadaniu świetny chemik, podwójny laureat Nagrody Nobla Linus Pauling, ponieważ on reszty fosforanowe wrzucił do środka, a zasady azotowe wypchnął na zewnątrz. W modelu pani Rosalind Franklin, która miała już przesłanki krystalograficzne, bardzo prostą fotografię, na której był motyw krzyża, który pokazywał, że to jest w ogóle struktura helikalna. Następnie potrafiła jeszcze pewne szczegóły wyciągnąć, które pozwoliły jej na odpowiednie ustawienie tych wszystkich komponentów. Także w tej podwójnej strukturze BDNA mamy w środku zasady, pary zasad, które nazywamy parami Watsona-Cricka. Połączone są one wiązaniami wodorowymi, a na zewnątrz idą właśnie łańcuchy polinukleotydowe, antyrównoległe. Tak? Jedno widzimy tutaj, powiedzmy tutaj po tym tlenie, tak? Że do góry skierowane są te atomy, a w drugim Te atomy tlenu z furanozy idą w dół. Także, proszę Państwa, no nie ma lepszego chyba przykładu dla tak wielkiej struktury, że na podstawie właściwie jednego zdjęcia pani Rosalind Franklin potrafiła zaproponować poprawny model podwójnej helisy PDNA, a jednocześnie opublikowała to prawie że równocześnie z Watsonem i Crickiem, którzy po części mieli informacje o tym, co ona już zrobiła. Także to było w Nature opublikowane praktycznie jednocześnie. Nagrodę przyznano Watsonowi Crickowi, ponieważ i jeszcze Maurice'owi Wilkinsowi, ponieważ pani Rosalind już nie dożyła tego czasu, kiedy przyznawano nagrodę, a regulamin jest taki, że przyznaje się <clears throat> ją osobom żyjącym. Także proszę sobie zapamiętać, że jest to wspaniały przykład powiązania chemii z krystalografią i wyobraźnią przestrzenną. Dziękuję Państwu za uwagę i również moim doktorantom za przygotowanie tych ostatnich dwóch slajdów, które są jakby podsumowaniem etapu pracy.